Witam. E, chciałam Wam pokazać, że wszystko gra. Podmianka zrobiona. E, teraz w ten weekend pracuję, więc musiałam zrobić podmiankę dzisiaj. E, woda czyściutka. Chodzi już jakiś czas, filtr też wewnętrzny. Widzicie, włóknina po podmiance była czysta. Już ładnie cały ten bajzel wyciąga. Filtr zewnętrzny też ładnie chodzi, wyczyściłam go praktycznie do zera w zeszłym tygodniu. Wlałam bakterie, żeby wiadomo nie zaburzyć biologii. I woda praktycznie zrobiła się klarowna. Mieczyki już miały pierwsze młode, ale niestety, no oczywiście niestety, niestety. No po to są, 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 żeby dodać trochę koloru, to jedno, a druga rzecz, no ich dzieciaczki są pokarmem. Taka kolej rzeczy. Co chwilę zmieniam i klikam na ekran, bo nie mam na statywie, tylko trzymam na ręce i ostrość co chwilę gubi. Ale mam nadzieję, że coś tam zobaczycie, co się u mnie dzieje. Pozdrawiam Was serdecznie. Wszystkim życzę miłego weekendu. Mój pewnie też będzie miły, bo ja lubię widzieć się z ludźmi i opowiadać o zwierzakach, więc może kiedyś z kimś z Was się spotkam. Kto wie. Spokojnej nocy. Dobranoc.